Reakcja na SmileSlow Smilelandia. Dobra, przejdźmy już do tego, co ważne.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was. Cześć, tu SmileSlow, założyciel tej wioski. Z uśmiechem codziennie wyciągam wnioski z tego, jak bawimy się grą. Razem mamy siłę wielką, nasza ekipa najlepszą. SmileSlow Team, Smilelandia, let's go!
Ja jestem Patty, kocham kolorowe kwiaty. Moim wielkim sercem chcę się dzielić razem z wami. Bawi się tu cała zgraja. Tańcz tak jak potrafisz. Na Smilelandii tylko dobre chwile. Musisz to zobaczyć.
Nowa bluza Smilelandii, cała ekipa ma styl. Możesz mieć ją nawet ty, dla nas ważny każdy widz. Nowa bluza Smilelandii, cała ekipa ma styl. Możesz mieć ją nawet ty, dla nas ważny każdy widz.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Na sobie bluza niebieska, mam w sobie siłę, to na pewno też masz. Mówią mi Majki, a to mój kolega, on ze mną tutaj zamieszkał. Znamy się całe życie, w Smilelandii odnaleźliśmy miejsce. W pokoju mam pracownię, Redstone to jest moje drugie imię.
Ja jestem Niko, krzywe mam oczy, ale widzę więcej, bo widzę szczęście, gdy z przyjaciółmi odwiedzamy kolejne miejsce. Może nie trafiam w drzwi, ale na Smilelandii spełniam sny. Dajemy radę, kto jak nie my, przed nami tylko najlepsze dni.
Mówią mi Lumi, ja ciągle idę do góry. Świat zielony, nie ponury, nie. Uroki natury. Śmieję się całymi dniami, gram w Minecrafta z kolegami. Każdy szczęśliwy, kto z nami. Razem my nie znamy granic.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Dobra, tak szczerze, no było fajne, jakby, no dałbym z siódemkę. Dobra, narka.